Zapraszam Ciebie na czytanie karty dnia, co tam Cię dzisiaj czeka. Jeżeli masz ochotę się dowiedzieć z kart, na co możesz liczyć, na co masz zwrócić uwagę, to to czytanie jest dla Ciebie. W ogóle dzień dobry wszystkim. Mam nadzieję, że już jakoś ten dzień mija Wam ok, albo bardzo dobrze, albo chociażby w miarę ok. I zapraszam na czytanie dla poszczególnych flamastrów. Żółty flamaster. Co tam u Ciebie dzisiaj słychać? Ok, więc czeka Cię dzisiaj jakieś wydarzenie, które może trochę Tobą zatrząść. Patrzę, czy tutaj światło pozwala na to, żebyś widziała, czy widział tę kartę. Więc wydarzenie może Tobą zatrząść w jakimś sensie. Może się coś wydarzyć niespodziewanego, jakaś niespodziewana zmiana albo jakieś niespodziewane wydarzenie lub też wydarzenie, które tak jakby trochę Cię przyprawi o taki stres, po prostu stres. Więc dzisiaj po prostu przygotuj się na to, że może się zdarzyć w Twoim dniu coś stresogennego, stresującego i no po prostu bądź tego świadoma czy świadom i nie daj się temu gdzieś tam pochłonąć. I kolejna karta tutaj mówi do Ciebie, znaj swoją wartość. Tutaj skunks przemawia w tej karcie. Skunks mówi Ci, znaj swoją wartość. Więc to mi nasuwa tutaj na myśl, interpretację, że jakieś wydarzenie dzisiaj może sprawić, że się poczujesz, nie wiem, gorsza, niekompetentna, jakaś oszukana też może. Pamiętaj, że to jest czytanie dnia, więc tutaj mówimy o jakiejś mikroskali, o skali jednego dnia, ale coś się może takiego wydarzyć dzisiaj, że będziesz się czuła, że postąpiłaś źle, albo że ktoś Ci powie, że mogłaś coś zrobić lepiej i jakby wszystko, no wszystko okej, zdarzają się takie sytuacje, ale dzisiaj szczególnie musisz zwrócić uwagę na to, żeby takie jakaś sytuacja, która będzie taka chwiejna, nie zachwiała Twojego poczucia własnej wartości właśnie. I skunks przypomina, znaj swoją wartość. I w takiej sytuacji, okej, stres się zdarza, kłótnie się zdarzają, jakieś potyczki się zdarzają, ale żeby to dzisiaj nie zachwiało Twojego poczucia własnej wartości, bo to dzisiaj jest ważne, żebyś pamiętała o tej własnej wartości, którą jak najbardziej posiadasz. Nieważne, co kto mówi, ale ta wartość pochodzi właśnie z Twojego bycia po prostu unikalną jednostką na tej ziemi, pięknym człowiekiem, I po prostu wszystko naokoło może się walić, palić, a i tak Ty jesteś głównym bohaterem swojego pięknego filmu, który gdzieś tam przechodzi przez fazę wzwyżki albo zniżki, ale wciąż jest Twoim personalnym filmem. I nie zapominaj o tym. Ok, dzięki. Co tam u Ciebie dzisiaj? Już otwieram kartę. Tutaj mówi do Ciebie indyk z karty. Mówi, że dzisiaj warto się podzielić, dać coś, podzielić się czymś w takiej myśli właśnie wdzięczności i takiego, tutaj po angielsku to się nazywa grace, czyli takiej właśnie takiego jakby zachowania godności, czy właśnie takiego piękna generalnego. Więc gdzieś tam ten indyk mówi generalnie o dzieleniu się i dawaniu. I tutaj mamy kartę drugą, która może symbolizować dziecko lub też kogoś młodszego. Może to być osoba młodsza stażem, na przykład gdzieś tam w pracy, na przykład to może być ktoś właśnie młodszy stażem od Ciebie, albo młodszy wiekiem, albo po prostu, nie wiem, jakieś dziecko w jakiejś interakcji. To może być Twoje dziecko, albo to może być dziecko w jakiejś interakcji, albo jakiś nastolatek w supermarkecie, no nie? To może być ktokolwiek, kto gdzieś tam jest od Ciebie młodszy i może na przykład na pierwszy rzut oka wydawać się, że ta osoba jest taka może krnąbrna, jakaś niegrzeczna, prosi się o jakieś kłopoty. To mogą być cechy charakteru właśnie tej osoby. I tutaj Indor mówi, że zamiast gdzieś tam oceniać tę osobę, albo się denerwować, albo po prostu ją, za przeproszeniem, olać, to spróbuj jej coś dać. Nie mówię tutaj, żebyś jej dała tam, nie wiem, 100 złotych, ale mówię raczej, żebyś po prostu, nie wiem, dała jej czas, uwagę, zwróciła uwagę na tę osobę w taki sposób może inny niż zwykle, taki refleksyjny, zastanowiła się, co ta osoba może potrzebować i czy Ty jesteś w stanie tej osobie coś dać. Czy Ty jesteś w stanie dać jej czas, czy Ty w stanie jesteś dać jej uwagę, a może właśnie ta osoba potrzebuje czegoś, nie wiem, pomocy, nie wiem, pieniędzy. Zastanów się, co ta osoba potrzebuje w danej chwili tej interakcji i co Ty możesz jej dać. A może po prostu możesz jej dać nadzwyczajniej w świecie uśmiech. Jeżeli to jest faktycznie jakiś, nie wiem, nastolatek w supermarkecie, który normalnie byś się minęła z nim i nawet się nie spojrzała, bo jest jakiś dziwny, to może dzisiaj właśnie się uśmiechnij do tej jakiejś młodszej czy młodej osoby i zobacz, co się stanie. Może właśnie gdzieś ten uśmiech zostanie odwzajemniony i Twój fragment dnia nabierze zupełnie innej jakości. A na przykład w pracy no to wiadomo, że po prostu może właśnie jakiś ktoś młodszy od Ciebie albo młodszy stażem od Ciebie potrzebuje jakiejś pomocy albo zrozumienia, albo rozmowy. Właśnie zależy od sytuacji. Jeżeli sama masz dziecko lub masz dziecko sam, to zwróć uwagę na jego jakieś tam potrzeby w dzisiejszym dniu i nie wiem, właśnie poświęć czas, skontaktuj się, pobaw się, jeżeli to jest małe dziecko, jeżeli nie jest to małe dziecko, to właśnie gdzieś tam znajdź czas i zastanów się, czy to dziecko czegoś potrzebuje. Ok, dzięki. Zielony flamaster, zapraszam Ciebie na Twoje dzienne czytanie. Co tam dzisiaj? Tutaj mamy zwierzaczka i ten zwierzak mnie totalnie zaskoczył, ale po angielsku on się nazywa porcupine, nie wiem nawet jak to przeczytać, nie spotkałam się nigdy z tą nazwą, ale ja tutaj widzę z obrazka, że to jest chyba jeżozwierz. To jest po prostu jeżozwierz, taki bardzo rzadki i specyficzny zwierzak. Więc tutaj masz dzisiaj jeżozwierza. Co to może oznaczać? Tutaj ten jeżozwierz mówi do Ciebie, że nadszedł czas na punkt widzenia osoby początkującej. Co to znaczy? I tutaj mamy ślicznie dopasowaną kartę dla Ciebie. Kartę nowego początku intelektualnego. Czyli dzisiaj możesz spotkać się z sytuacją, gdzie coś sprawi, że poczujesz, że nie wiesz, nie umiesz, nie jesteś zapoznana czy zapoznany z jakimś tematem, nie jesteś przygotowana. I ten zwierzak, jeżozwierz, przypomina Ci, żebyś pozwoliła sobie na poczucie, że jest okej czasami być właśnie na początku drogi, nawet gdzieś już tam w pracy, a ktoś Ci powie jakąś, nie wiem, nową rzecz i Ty masz poczucie, no ja już tu jakiś czas pracuję, więc jakby wytwarza się to takie dziwne poczucie takiego monopolu na rację, w sensie takim, że o, jak ja już tutaj trochę pracuję, no to już chyba raczej wiem wszystko, a ktoś przychodzi z czymś nowym i Ty masz poczucie, dlaczego ja tego nie wiem, powinnam to wiedzieć, albo na przykład mogłabym to wiedzieć, albo dlaczego ta osoba to wie. No więc tutaj ta karta broni Cię niejako przed właśnie takim sposobem myślenia.
Czyli pokazuje Ci, że dzisiaj przyjdzie do Ciebie jakaś informacja, która będzie nowa, świeża. To może być informacja w ogóle nie z pracy, to może być informacja na przykład, nie wiem, jakaś informacja polityczna nawet, albo jakaś informacja społeczna, nawet na przykład na Facebooku, jeżeli śledzisz jakieś grupy, przychodzi do Ciebie jakaś informacja i Ty na przykład nie znałaś tej informacji wcześniej, nie wiedziałaś, może się nawet z nią nie zgadzasz w jakimś sensie, ale gdzieś ta niezgoda może wynikać nie z tego, że faktycznie się nie zgadzasz, tylko na przykład z tego, że pierwszy raz o czymś słyszysz, albo że po prostu musisz więcej się dowiedzieć na ten temat, więc ta karta mówi Ci, że po prostu cały czas będą się zdarzały sytuacje w Twoim życiu, może nie cały czas, ale co jakiś czas, że będziesz się czuła, że nie wiesz wszystkiego o jakiejś rzeczy i to jest w porządku, to jest wszystko okej i właśnie to daje Ci możliwość do dowiedzenia się jakiejś rzeczy, jakiejś nowej rzeczy, jakiegoś nowego tematu. Jeszcze jedna interpretacja tych kart razem. Możliwe, że dowiesz się dzisiaj jakiejś interesującej informacji, o której wcześniej nie wiedziałaś, czyli właśnie jakiejś takiej nowej, nie wiem, może to być nawet plotka, albo jakiejś nowej informacji na temat, który Cię jak najbardziej interesuje, ale gdzieś tam jakaś cegiełka się do tego tematu dołoży. Ale właśnie będzie to jakiś taki temat intelektualny, w sensie jakiś myślowy, no nie? To raczej nie będzie w aspekcie działania, tylko raczej to będzie w aspekcie informacji. Coś nowego dzisiaj do Ciebie przyjdzie. Dzięki, pa pa!